Rozpoczynamy 21 dzień naszej podróży rowerowej. Jesteśmy w Ustce na plaży, ogromna plaża, na której spaliśmy. Tutaj są nasze namioty. No i spaliśmy tutaj na samym końcu plaży. Tutaj już jest taki płot, przy którym mieliśmy rowery przypięte. No i tam daleko jest woda. Fajnie, duża plaża, na takich plażach się fajnie śpi, bo jest duża przestrzeń i nie robimy nikomu problemu z tym, że tutaj jesteśmy. Jest przed 8, więc czas mamy dzisiaj gorszy niż wczoraj, ale z drugiej strony trzeba było odespać ten ciężki dzień. Dzisiaj musimy przejechać około 110 km i myślę, że powinno się udać. Podobno wieczorem ma padać i musimy przejechać jak najwięcej teraz, póki jeszcze jest fajna pogoda i to jest nasza misja. W ogóle jakaś klątwa nas prześladuje, bo wczoraj zgubiłem kamerkę, ale się udało znaleźć. A dzisiaj rano Adam zgubił okulary, ale też udało mu się znaleźć. Po prostu zostawił je na moim rowerze. A szukał już wszystkich sakw.
I mówię, no niemożliwe, że w namiocie 1,5 metra na 2 może się coś takiego zdarzyć.
A jednak.
No to nie było w namiocie.
Więc teraz jeszcze sprzątamy namioty. No i za chwilę siadamy i jedziemy.
Przemierzamy dzisiaj ten szlak R10. Jedzie się na razie świetnie. Właściwie mamy już przejechane 26 km. Większość jechaliśmy drogą rowerową, parę kilometrów drogą taką wojewódzką, taką wiejską. Jedzie się fajnie, dobre tempo. Jedziemy trochę ponad godzinę i mamy już przejechane 26 km od plaży, więc właściwie jest dobrze. Teraz zatrzymaliśmy się nad jeziorkiem, bo tutaj, o, tutaj właśnie jest jeziorko i właśnie omijamy to jeziorko. Tutaj jest tak, że jest morze, kawałek jakby lądu i jezioro od razu. I takich miejsc nad polskim morzem jest kilka, gdzie jest właśnie jezioro obok morza. I dzisiaj też będziemy przejeżdżać przez takie miejsce, że będziemy jechać właściwie jak na Półwyspie Helskim. Po prawej stronie będzie morze, a po lewej stronie będzie jezioro. I tutaj jest takie same miejsce, tylko że to jezioro jest mniejsze. I kurczę, może wskoczymy nawet na szybko do tego jeziora, jeśli woda jest przyjemna. To nie jest w sumie głupi pomysł. Więc jest naprawdę fajna temperatura. Mamy z 20 parę stopni, no nie wiem ile, ale jest naprawdę ciepło. Podobno potem ma po południu padać, więc w sumie fajnie byłoby to wykorzystać. Mamy nadzieję, że jutro też będzie taka fajna pogoda, bo chcemy zatrzymać się w tym Ustroniu Morskim i spędzić tam cały dzień, zrobić sobie dzień wolny od rowerów. I fajnie byłoby się pokąpać w morzu. Jak tam woda?
Zimna. Woda jest zimna i brudna, ale jest fajnie.
Kąpać się może nie, ale tak pochodzić to spoko.
Dobrze, zatrzymaliśmy się na przerwę na plaży. Dzisiaj już mamy przejechane 44 km. No więc jeszcze trochę będzie połowa. No i postanowiliśmy tutaj się zatrzymać na plaży na taką krótką przerwę, żeby skoczyć po prostu do Bałtyku, bo jesteśmy już w Zachodniopomorskim, a w sumie dalej jeszcze się nie kąpaliśmy w Bałtyku podczas tej wyprawy, więc wypadałoby skoczyć. Zresztą jest dzisiaj fajna pogoda, jest ciepło, jesteśmy spoceni, więc to będzie fajna przyjemność dla nas. Teraz tutaj sobie skoczymy do wody. Jesteśmy właściwie kawałek przed miejscowością Darłowo i dlatego już tutaj jest dosyć dużo ludzi. Jest niedziela popołudnie, więc po 12, więc jeszcze fajna pogoda, więc nie ma co się dziwić, że będą tłumy. No jesteśmy parę kilometrów przed tym Darłowem, więc już tutaj jest dużo ludzi. Wcześniej przejeżdżaliśmy tutaj wzdłuż wody cały czas, to tam było mniej ludzi trochę wcześniej, tam dalej. No ale nic, zatrzymaliśmy się już tutaj. Ta traska R10 ogólnie jest świetna, jechaliśmy cały czas trasą, nawet asfaltem przez długi czas. Potem zaczęły się takie płyty, ale też się jechało spoko. I cały czas się jechało tak wzdłuż wody. Nawet tutaj nie ma takiego dużego zalesienia i jadąc ścieżką widzieliśmy cały czas morze po prawej stronie. Więc tak jak mówię, trasa jest naprawdę genialna. Naprawdę bardzo przyjemny odcinek trasy. Teraz trzeba wskoczyć w kąpiel majty i do morza. Nasza pierwsza kąpiel w Bałtyku podczas tej wyprawy. Woda jest zimna jak to w Bałtyku, mimo że jest środek lata, ale trzeba to zrobić, trzeba szybko wskoczyć i o tym nie myśleć, bo inaczej to nigdy nie wejdziemy do tej wody.
Albo minus 2 stopnie, nie?
No. Kąpanie w Bałtyku zaliczone podczas tej wyprawy, dopiero teraz, ale cóż, wcześniej albo nie było pogody, albo nie było takich możliwości, albo po prostu było za zimno, albo nie było czasu, więc dopiero dziś, ale fajnie było. Mimo że woda zimna, to nawet spoko. No i co, zbieramy się, jedziemy dalej. Teraz przed nami Darłowo, Dąbki. Potem objedziemy takie jedno jezioro, które jest obok morza też, ale nie da się nam przejechać pomiędzy jeziorem a morzem, tak tutaj było. Potem już to jedziemy do Mielna. Nie wiem, czy się zatrzymamy w Mielnie. Może nie, może tak. Naszym celem są Ustronie Morskie, to i tam jeszcze mamy 70 km, więc musimy jechać po prostu przed siebie. Mamy 14, więc myślę, że bez problemu dojedziemy tam na 20, 21. Myślę, że jak tak dojedziemy, to będzie dobrze.
Byle nie zaczęło padać, w prognozie jest deszcz, ale prognoza nie zawsze się sprawdza.
Patrzcie, patrzcie na kamerę.
No i niestety natrafiliśmy na ulewę, leje i to mocno, właściwie to jest burza nawet. I przyjechaliśmy, no nie wiem, parę kilometrów za tą plażę. Jak widać było na filmie, zrobiły się takie deszczowe chmury, nawet błyskało, więc no można powiedzieć, że to jest burza. I zaczęło nagle lać i właściwie w przeciągu minuty znaleźliśmy szybko miejsce, gdzie mogliśmy się schować. Po prostu podjechaliśmy pod blok, tutaj w tym Darłowie i weszliśmy do klatki. I stoimy w klatce, a tutaj ulewa. Jesteśmy tylko trochę mokrzy, bo właściwie byliśmy na tej ulewie przez jakąś minutę może i na szczęście tak to jesteśmy, będziemy suchutcy. Przeczekamy to, to pewnie będzie przelotne, a potem jedziemy dalej. Myślę, że maksymalnie godzina i tyle.
Damy radę.
Damy.
<laughs> Przemierzamy ten szlak R10, do Mielna zostaje nam jakieś, nie wiem, może 15 km i jest naprawdę świetnie. Właściwie od samego początku, jak dzisiaj jedziemy od tej Ustki, to ta trasa wygląda naprawdę świetnie. Cały czas jedziemy ścieżką, w jednym miejscu nawet były płyty i obok płyt była zrobiona normalnie taka asfaltowa ścieżka. Naprawdę jedzie się genialnie. Ogólnie, co jest istotne, to jesteśmy już w województwie zachodniopomorskim i tutaj, z tego co też czytałem, to ta R10 wygląda o wiele lepiej. No i to się sprawdza, no bo tutaj odkąd jedziemy tym zachodniopomorskim, a wjechaliśmy do tego zachodniopomorskiego w sumie dzisiaj rano za Ustką, no to ta trasa wygląda po prostu świetnie, więc nie wiem, może to zależy właśnie od województwa, że w jednym województwie więcej zainwestowali po prostu w te ścieżki, a w innym mniej. I dlatego tutaj to wygląda lepiej niż w tym pomorskim. Chociaż tam też długo, długo tą ścieżką nie jechaliśmy tam, bo wczoraj na przykład ominęliśmy cały Słownicki Park Narodowy, ale właśnie dlatego, że tam podobno jest słaba jakość nawierzchni w tym parku. Natomiast tutaj, w miejscu, gdzie jest na przykład jezioro i obok jest morze, no to tam też te ścieżki są dobre. Na przykład tutaj teraz jesteśmy obok jeziora i teraz jedziemy w stronę morza i będziemy znowu jechać pomiędzy jeziorem a morzem. Już w sumie drugi raz dzisiaj. Ale tutaj ta trasa będzie znowu na tyle dobra, że bez problemu będzie się dało przejechać. No i dzisiaj mamy dobry czas, bo właściwie nie stajemy w ogóle na przerwy. Teraz to, co stoimy, to jest pierwsza przerwa od bardzo dawna.
Jeden drugiego pilnuje.
Mhm, dokładnie. Każdy się boi teraz stanąć, bo dzisiaj rano sobie założyliśmy, że będziemy stawać co 25 km. W sumie to przez tą burzę to stajemy częściej, ale to jest dopiero nasza czwarta przerwa dzisiaj, a jest już 80 km. Czyli wyszło, że robimy przerwę na 20 km. No, więc dlatego mamy dobry czas, a wczoraj to było co chwilę. O, tutaj staniemy, tam, tutaj jakieś jedzenie, tutaj tamto, siamto.
Wstaliśmy o 5, to się nam należy, nie? Co chwilę przerwa. Jakbyśmy tak policzyli, to chyba by z 15 wyszło tych przerw.
No najlepsze jest to, że jak wtedy zrobiliśmy z Adamem 140 w jeden dzień, To też wstaliśmy późno i o 10 wyjechaliśmy. A jak wstaliśmy wcześniej, to przejechaliśmy mniej kilometrów. No to jest trochę dziwne, ale z drugiej strony, jak się wstaje o tej 5, to jest się potem bardziej zaspanym, a jak się pośpi te półtorej godziny dłużej na przykład, tak dzisiaj, no to już jest o wiele lepiej. Człowiek to inaczej odczuwa, tak mi się wydaje.
Później jedziesz i po południu, no to wychodzi to.
No, bo cię zmuli, no tak, tak jak Adam mówi. Ja tak właśnie nieraz miałem, jak spałem krótko, to potem musiałem w ciągu dnia się po prostu gdzieś położyć, no nie? Pod przystankiem czy gdzieś, żeby sobie odpocząć. A na przykład dzisiaj w ogóle takiego czegoś nie miałem, po prostu sobie jedziemy, jest fajnie.
No bo później się robi właśnie takie małe przerwy, nie? I te małe przerwy się przyciągają, przyciągają, przyciągają w nieskończoność i tyle, nie?
No.
Trzeba się wyspać.
To jest ważna sprawa. Teraz też robimy małą przerwę tylko na sikanie, a wyszło z tego coś więcej, no ale...
Idziemy.
Jedziemy.
Nie ma jedzenia, chowaj tego banana do kieszeni.
Na wynos.
Dzisiaj nie można jeść.
Dzisiaj nie wolno jeść. Nie ma łączenia sikania z jedzeniem.
<laughs> Nie można łączyć tych dwóch spraw. Jesteśmy już 10 km od Ustroni Morskich, czyli od naszego celu dzisiejszej podróży, więc jest bardzo dobrze. Przejechane 105 km, godzina 18:45, więc jest bardzo dobry czas. Co tam chowasz, Honey Badger?
Kubusia.
Zakupy moje. Prywatne.
Nie chcesz się przyznać, co kupiłeś?
To są prywatne zakupy.
<laughs> Prywatne. A które są służbowe?
To grzecznościowe zakupy to są.
No, teraz jesteśmy pod sklepem, zrobić takie szybkie zakupy. No i jesteśmy blisko celu, więc za chwilę tam to jedziemy. Dobry czas dzisiaj mamy.
To idę.
Ale zostało jeszcze tego powerbanka coś.
Się nazywa napakowany na maksa. Ogólnie trasa tutaj od właściwie samego początku, tak jak mówiłem, wygląda świetnie.
Dzięki.
Za Mielnem zaczęło się trochę nieciekawie, dlatego że jest niedziela i są tutaj tłumy. Są tłumy ludzi. No i ciężko się ich wymija, bo chodzą po tych ścieżkach rowerowych pieszo, jeżdżą takimi różnymi jakimiś skuterkami elektrycznymi i po prostu pod tym kątem jest nieciekawie, bo jest naprawdę masa ludzi. No ale jest niedziela i fajna pogoda, więc nie ma co się dziwić. Natomiast sam szlak jest naprawdę świetny.
Nasz DJ podróży.
DJ, jak to było? Arcadio Morales.
Jose.
Jose Arcadio Morales DJ jest. Mix. Ale już miałem później dosyć tej mojej muzyki. Dobrze, że Adam puścił bita. Deep House.
Yeah.
Weszliśmy troszkę głębiej.
Yeah. I było kozacko.
Dzisiaj jestem zmęczony, ale w ogóle karma wraca. Chciałem wam powiedzieć, że karma wraca, bo te kluczyki zgubiłem po drodze.
No.
W ogóle nie byłem tego świadom. I nagle auto zatrzymało się obok mnie. W sumie na głównej drodze to auto jechało. Ja jechałem ścieżką rowerową i zaczęli tam do mnie coś mówić. I pytałem się, czy to nie jest czasem moje, tak. Nie, ja nie wiem, gdzie oni w ogóle to znaleźli, jak to znaleźli. To ta osoba jechała samochodem, czyli ktoś musiał wyjść po to i specjalnie te klucze wziąć.
No. Może widzieli, jak ci wypadło po prostu. No bo inaczej innej opcji nie ma. No ale Arek tak ma. Często coś gubi, ale też często coś <laughs> znajduje. Tak jak wczoraj kamerkę znalazł i tak samo dzisiaj zgubił smycz z kluczem, ale znalazł ją.
Ja musiałbym zainteresować chyba wykrywaczem metali, kurde.
I coś poszukiwać, nie?
Złoty pociąg może.
Może akurat tylko znajdziesz.
Tylko nie wiem, co zgubię wtedy, ile rzeczy będę gubić, czy mi się to będzie opłacać.
No właśnie. Zgubisz więcej niż znajdziesz, więc nie wiem, czy tu jest ten jakiś biznes dla ciebie. No ale teraz masz tyle napchane zakupów w tej torbie, że możesz dużo rzeczy zgubić, a to są cenne rzeczy.
I teraz się zorientowałem, że w ogóle ta dolna sakwa nie była zapięta na haczyk. Jeden. Mogło to wszystko pieprznąć. Lodówka by się popsuła, freon by wyleciał.
Pojedziemy dalej, jeszcze 10 km przed nami i koniec na dzisiaj i na jutro. Jutro wolne. Gdzie już się, Adam?
Bardzo. Jezu, ja czekałem na ten dzień.
Mogę ci...
Od Zakopanego. <laughs> Ale fajnie, fajnie, że będziemy mieli wolne w końcu.
W końcu sobie można odpocząć.
Odpoczniemy.
Dobrze, a więc dojechaliśmy do Ustronia Morskiego i jesteśmy na działce u naszego widza, u Arka, który nas do siebie zaprosił. Ale to nie ten Arek, w sensie inny Arek.
Jestem Arcadio Morales, Honey Badgers.
To jest oficjalna ksywka Arka teraz. No i teraz tak, jesteśmy u Arka, który nas do siebie zaprosił. Właśnie tak wspominałem, tydzień temu robiliśmy live i na tym live właśnie napisał, że wpadajcie do mnie do Ustronia Morskiego, a myśmy napisali, dobra, wpadamy. No i wpadliśmy. Jesteśmy tu dzisiaj i postanowiliśmy, że spędzimy tutaj właśnie dzień wolny, dlatego jutro nie jedziemy nigdzie. Jutro spędzimy czas tutaj właśnie w Ustroniu Morskim, pójdziemy na plażę, pójdziemy pobiegać, takie normalne rzeczy. Odpoczniemy sobie od rowerów, bo ostatni raz odpoczywaliśmy od rowerów w Zakopanem, a to już 20 dzień, 21, jutro 22, więc fajnie byłoby sobie odpocząć w końcu, więc jutro robimy dzień wolny. Rozbiliśmy się tutaj z namiotami na ogródku. Mamy tutaj dostęp do toalety, do kuchni, do wszystkiego, więc jest świetnie, mamy wszystko co potrzeba. Mega sprawa, fajnie, że tutaj dostaliśmy zaproszenie. Możemy spędzić noc i odpocząć, naładować i za chwilę idziemy właśnie też zrobić sobie obiad, zrobimy sobie pranie. Wszystko co potrzebne, nic tylko się cieszyć.
A to
Arkadio teraz przygotowuje swoje sprzęty.
będziemy łowić ryby w morzu.
To jest taki zestaw do puszczania baniek mydlanych, tak. Kurczę, taki duży, że nie umiem uchwycić. No i tutaj w taki sposób Arek to moczy w takiej wodzie z płynem do spryskiwaczy, dlatego wie, że są płyn do spryskiwaczy. No i potem puszcza je właśnie w taki sposób. I jeszcze to pokażemy. Zresztą pokazywałem to, ale nie z takim sprzętem.
Teraz będzie konkret, bo jest na to czas, żeby przygotować to odpowiednio. I mam konkretny sprzęcior do tego. I 4 miski na wszelki wypadek.
Tutaj gdzie śpimy, to jest dużo dzieci. Tutaj ogólnie można wynająć u Arka noclegi, więc tutaj się kręci, jest taki mały plac zabaw i kręci się dużo dzieci, więc Arek będzie miał komu puszczać bańki mydlane.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale dzisiaj to już jestem zmęczony. O, idzie Mati. Coś tam ma dla nas.
Czekoladki.
Ja cię kręcę.
Dla was.
Dzięki, Mati!
Ale czemu połowę zjadłeś, Mati? Po drodze zjadłeś, tak?
Nie, nie zjadłem.
Zobacz.
To mój tata zjadł.
To twój tata zjadł.
<laughs>
Nie mógł się powstrzymać. Patrzcie, jaka czekoladka.
Mati to jest nasz właśnie gospodarz, który nas tutaj przyjął na swój ogródek, na swoje boisko właściwie, bo to jest jego boisko do piłki nożnej.
Tak.
Był tak miły, że pozwolił nam spać na polu karnym.
Dzięki, Mati, że nas tu zaprosiłeś. Możesz coś powiedzieć, bo się nagrywasz teraz.
To nasz tata tu was zaprosił.
Tak? No ale śpimy na twoim boisku.
A tam jak to jest być sławnym i rozdawać autografy?
Super.
Dobrze, więc kończymy już ten dzień na dzisiaj. Ogólnie przejechaliśmy 114 km. Tutaj jest traska, którą właśnie zrobiliśmy dzisiaj. Tak jak wcześniej wspominaliśmy, jutro robimy sobie dzień wolny od rowerów i będziemy robić wszystkie inne rzeczy. Jeszcze nie wiem co, zobaczymy. Na pewno idziemy biegać i na plażę. A tak to w sumie bez planu. Zobaczymy, co się wydarzy ciekawego. Ogólnie jesteśmy w super miejscu, naprawdę bardzo mili ludzie, gościnni. Mati, fajny chłopak, nas ugościł.
Oprowadził.
Oprowadził, pomógł. Super. No, mieliśmy nawet przyjemność rozdawać autografy. Pierwszy raz w życiu podpisywałem autograf komuś, więc nie wiedziałem, co napisać.
Musiałem ci, Maciek, wytłumaczyć, o co chodzi w temacie.
No tak, Arek jest sławny, więc Arek, dla Arka to jest codzienność. No, ale ja to pierwszy raz normalnie komuś autograf rozdawałem, więc...
Będziemy czekać na kolejne teraz.
Tak, już teraz to posypią się te autografy, jak kogoś spotkamy, to... I w ogóle nie powiedziałem, ale w sumie ciekawa sprawa, ciekawa sytuacja na dzisiaj spotkała, jak jechaliśmy przed miejscowością Dąbki bodajże. Jechaliśmy i po prostu przejeżdżając w pewnym miejscu, no jechaliśmy ścieżką rowerową i jechał facet samochodem i zaczął to nas krzyczeć i mówi: o, fajne filmy na tym YouTubie. I to był nasz widz najwidoczniej, bo potem właśnie mówi, że no fajnie cisnęliście przez tą Chorwację. I pojechał, nie? Więc <laughs> spotkaliśmy dzisiaj widza po prostu przez przypadek.
Ale ja jeszcze byłem dobry, bo ja nie do końca usłyszałem, co on mówi. Myślałem, że po prostu coś mówi w stylu: dobrą robotę, chłopaki, robicie. A ja krzyczę do niego: rowerem przez Europę, <laughs> rowerem przez Europę. A to był nasz widz, jak się później okazało.
No on to nas krzyczał właśnie, że o, dobrą robotę robicie, fajnie cisnęliście przez tą Chorwację, nie?
To.
I kurczę, miła sprawa spotkać znowu widza na trasie, nie? Kurczę, naprawdę bardzo przyjemna sprawa. No i dzisiaj w ogóle śpimy w sumie u widza, nie? Tak można powiedzieć.
No, ten live, tak, bo to w sumie Arek na live'ie.
No bo to dzięki, no tak. Ale mówił, że oglądał nasze vlogi, więc no miło tak, miło. Fajnie, fajnie, że to się tak potoczyło. <laughs> No i co, kończymy na dzisiaj.
Kończymy, idziemy spać.
Idziemy spać. A tam już poszedł spać, już jest w namiocie. My już też się kładziemy i kończymy ten dzień. A jutro dzień wolny od jazdy. I pokażemy wam tutaj miejscówę, w której jesteśmy. Pogadamy sobie trochę z Matim, spoko ziomek. Arek popuszcza bańki mydlane. Będzie się działo. Tyle na dziś i do zobaczenia w kolejnych dniach. Jest tutaj z nami Arek, który nas do siebie zaprosił właśnie. No i co? Żegnamy pana Arkadio.
Dwóch Arkadiuszów żegnamy.
Jest fajnie. To zależy od nastroju, jaki w tobie panuje. U mnie akurat jest, jestem wesołym człowiekiem, także jest fajnie.
Odpowiadam ci.